Dzień dobry. Szanowni Państwo, za chwilę ważny dla nas obu moment. Expose, które będę miał zaszczyt wygłosić, ale które jest wspólną pracą nas obu, premiera Waldemara Pawlaka i moją, ale także wszystkich członków naszego rządu. Chcieliśmy, aby ten dzień rozpoczął się od symbolicznego, ale dla nas też ważnego ze względów merytorycznych aktu podpisania deklaracji koalicyjnej. Tak jak obiecaliśmy Państwu, dzisiaj przed expose tę deklarację koalicyjną podpiszemy. Tekst deklaracji będzie do Państwa dyspozycji, ale prosimy odbierać tekst tej deklaracji już po expose w siedzibie Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego i w siedzibie Klubu Platformy Obywatelskiej. Poproszę bardzo o tekst deklaracji.
Mikrofony! Weź na chwilę mikrofony.
Dziękujemy bardzo.
A co jest w tej deklaracji?
Proszę pokazać. W deklaracji jest gwarancja dobrej współpracy. To jest deklaracja ludzi i partii, które mają do siebie zaufanie. To jest naprawdę deklaracja dwóch formacji politycznych, które wprowadzą nowy, dobry obyczaj do polskiej polityki, do polskiego rządzenia. Współrządzenie poprzez zaufanie i dialog, a nie konflikty i swary. Zobaczycie Państwo, że ten papier jest cierpliwy. To jest deklaracja ludzi i partii, które mają do siebie zaufanie. To jest naprawdę deklaracja dwóch formacji politycznych, które wprowadzą nowy, dobry obyczaj do polskiej polityki, do polskiego rządzenia. Współrządzenie poprzez zaufanie i dialog, a nie konflikty i swary. Zobaczycie Państwo, że ten papier jest cierpliwy, ale i że my jesteśmy cierpliwi i że to słowo stanie się ciałem i będzie ciałem przez 4 lata. Jeszcze raz.